Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z naszej gry Project Playtime. Dzisiaj znów musimy pozdobywać bileciki, naprawić kilka zabawek i uważać na nasze stwory. Mam nadzieję, że wam odcineczek się spodoba. Jeśli tak, przypominam wam, stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i co? Lecimy z odcineczkiem i teraz zauważyłem bardzo ważną rzecz. Że my mamy łapy od ludzików Lego X D. Ale to mały, istotny fakt, który teraz zauważyłem i nic nie wnosi do naszego życia, więc rozpoczynamy gierę. Ciekawe, czy dołączymy za pierwszym razem. Jeśli tak, to będzie git, jeśli nie, to będzie źle. Tą mapę lubię. Jeśli będziemy potworem, to wybiorę oczywiście naszego demona z pudła, którego nienawidzę, bo mnie wkurza. Po ostatnim odcinku. I bardzo wam dziękuję za te wyświetlenia, które zrobiliście pod ostatnim filmem. dwieście ileś tam wyświetleń. Teraz pewnie jest więcej niż ostatnio, ale ostatnio jak patrzyłem, było dwieście piętnaście, więc no bardzo wam dziękuję. Pobiliśmy rekord dorsów nawet. Rekord dorsów u nas był um, sto sześćdziesiąt trzy podejrzewam, a to jest z Projecta dwieście trzynaście. Teraz pewnie jest możliwe, że więcej, ale no. Jak widzicie, widzowie, gra się startuje i jesteśmy na tej naszej mapie. Po czterech próbach nieudanego połączenia z naszym lobby dołączyliśmy do jakichś losowych ludzi o losowych nikach i losowych kostiumach. A my już jesteśmy w naszej pięknej grze. Chwil... Czemu nie ma dźwięku? Ej, co się stało? Hagi wagi, dobra. Coś na roślinnego, ej, ale co się stało z dźwiękiem, przepraszam bardzo. Ty, bo to mi utrudnia grę. Mam nadzieję, że na nagraniu jest takie coś jak dźwięk. Dobra, on tam chodzi. Więc my może zamkniemy sobie. O, ktoś tam spadł. Czemu to jest tyle robaków na tym? Nie rozumiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że na nagraniu jest dźwięk, bo jeśli nie, to się wkurzę. Ty, bo dźwięk wyrąbało mi z tej gry. Yy, audio.
Nieważne, po prostu miałem wyłączone, bo jestem debilem. Dobra, teraz najtrudniejsza gra przed nami. Dobra. Jest, dobra. Jeszcze jedno i będzie git. No dawaj. Oj, oj, oj. Tu chyba umrzemy przy tym wzorku. Dobra. Jedno już jest zrobione. O kurde. Dobra, on ma mnie gdzieś chyba. No i dobrze. Ja stąd idę sobie pomału. Nie przeszkadza mi to w ogóle. On mnie goni? Nie, on ma mnie gdzieś. No i się cieszę z tego powodu. Hm. Dobra, gdzie jest jakaś maszyneria? Machineria. Tam jest jakiś gościu do ratowania. Części za... Co to było X D? Części zabawek póki co nic. No, pamiętam to miejsce, było śmiesznie tutaj ostatnio. Tu nie można ratować, bo on mnie wrzucił. To jest pociąg. Dobra, a... Pytanie. Gdzie jest, gdzie, gdzie on, gdzie są zadania? Tu widzę kolejnego. O, tam chodzi pan. Widzę. Niegrzecznego gałgana. Dobra. Yy, może lepiej to zamkniemy. Czuję się od razu bezpieczniej. On tam przechodził sobie na górze, jakby gdyby nigdy nic. Mam nadzieję, że po mnie nie pójdzie, bo jeśli tak, to się wkurzę. On tu idzie.
Czekaj, co tu się stało? Jak on mnie tak szybko złapał na jednego hita? Mnie ani razu on mnie uderzył, czekaj. Chwila, chwila, on mnie musi uderzyć co najmniej trzy razy. Czemu mnie złapał na raz? Jak on był jeszcze kilometr ode mnie. Przepraszam bardzo, co tu się stało? Dobranoc. Ojeju, yy, dużo was trochę tu, wiecie? Aha. Ojeju, ale się zlagowało. Ty, co, co jest? Tekstury się nie chcą wczytać. Dobra, czekaj, czy to znów jest to... Znów to jest to laboratorium, przecież byłem na innym lobby. Znów zagłosowali na tą mapę. Kurde, gałgany. O nie, ale ten, dobra, to jest pianino. No nie! Co jest? Ale laguje teraz. No dobra, ja tu nie mogę być dalej. Eee... Czuję się bezpieczniej. To jest opóźnienie, to ma ta gra. Nie podoba mi to się. Eee... Halo? Łe. Co tu się dzieje? Czemu mnie teleportuje? Czemu te drzwi się nie chcą otworzyć? Eee, chyba mnie za chwilę wywali. Zawsze mi laguje, jak jestem w tym pociągu. Jesteśmy nareszcie na tej drugiej mapie, na której wiem mniej więcej, gdzie co jest. W miarę. I chyba mi nie będzie tak lagować jak przedtem. Mam nadzieję. Zamykam. O, Huggy Wuggy.
Oj, oj, oj. Kurde. Czekaj, nawet nie pojawił mi się jumpscare. Czekaj, czekaj, ta gra się tak baguje. Albo ja mam, mam coś nie tak z tą grą, albo ta gra jest dziwna, zbagowana. Mówiąc, jestem tu jedyny, czy mam przyjaciół jakiś? Nie, jestem jedyny. Juhu, żegnam. Was nie mogę traktować jak ludzi. No dalej, więcej. Nie, raczej mniej. O, witaj, przybyszu z kosmosu. Mam nadzieję, że mi pomożesz cokolwiek w tej grze. Czekaj, naprawdę tylko jeden żyje. A nas tu jest tylko trzech, z czego dwóch najwięcej tu robi, a ja praktycznie nic. Bo to typowa moja praca w zespole. Traf. Jest! Nareszcie! Uciekam stąd. Ratuję ludzi. Okej. Ja stąd uciekam. I próbuję ratować ludzi. Chociaż tyle życia. Ale dobra, coś teraz idzie, jak jest więcej ludzi. Bomba. Aha. Chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie mnie goni. Ale nawet go nie było słychać, że jest blisko, i no co to za gra. Dobra, w jedną osobę tu jest ciężko. Tym bardziej, że mam, mam takie lagi lekkie.
O, witaj, kolejny przybyszu. Chyba że ty już tu byłeś wcześniej. Dobra, guzik tam pomogłem im na górze, chociaż jednego uwolniłem. Albo... Ojej! Ile was tu jest? Zbawienie! Zbawienie! Jestem zbawiony! Nie. No, czemu nie mogę się turlać? On mnie goni. Dobra. Mnie tu nie ma. Hmm, dobra, ale... Dobra, ważne, że coś mamy cokolwiek z tej gry. Leave game. Huggy Wuggy wygrał, niestety. Nie rozumiem, co to jest za znaczek jakiś. Jak widzicie, widzowie, jesteśmy w następnej gierce. Mam nadzieję, że ta też się... E, że ta też będzie działać, a nie to co przedtem. Wszystko płynnie w miarę, w miarę, w dużym nawiasie, w miarę działa. Więc jest git. To zamykam. O nie. Nie, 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 nie. Tylko nie ten. Dobra. Jeszcze jedno i będzie dobrze. Dobra, idę stąd, bo tu się czuję niebezpiecznie, lekko. A lekko to w sumie mało powiedziane, ale no. Eee, chwila. Jak tu się schodziło na dół? W tych piwnicach czuję się bezpieczniej. Dobrze, że stamtąd uciekłem, bo widzę, że ktoś tam już tu jest. Ktoś tam już jest.
I że ten to ktoś chyba do mnie idzie, mi się zdaje. Pomału, bo pomału, ale chyba idzie w moim kierunku. Czego ja sobie nie życzę. Aha, okej. Teraz kiedy zachciałem... U... Dobra, czekaj, jest, gdzie jest tu szafa? Gdzie jest szafa? Tu. Eee, e. Dobra. Eee, tu jesteśmy bezpieczni. No. Dobra. Chyba jesteśmy bezpieczni. Tak mi się przynajmniej zdaje. Więc robimy to. Tą zagadkę i mam nadzieję, że się uda, bo jeśli nie, to będzie, będzie źle. Eee, tu. No oczywiście, że źle. Eee, tu, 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 tu. Dobra, nie robię tego. Mam dosyć. Nie, nienawidzę tych za, zapamiętywanek. Tym bardziej, że... Dobra, tam kogoś ona łapie. Eee... Hmm. To jest na tą zabawkę. Tu można uciec. Gdzie jest do ratowania ludzi? Tu nie można. Ja chcę uratować kogoś. Halo. O dobra, odlagowało się. Tędy będzie bezpieczniej chyba. Dobra, ona jest tam gdzieś, ten pająk. Gdzie ty żeś go tam zamknęła? Gdzie to, jak, gdzie ona tam polazła? Ten pająk. Pająk, nie wiem jak ona się w sumie nazywała. Czekaj. Tu jest wejście. Oj, naprawdę. Dobra. Ja stąd idę. Mam nadzieję, że mnie nikt nie widział. Jest do ratowania tu. Ja ratuję kogoś. Siemasz. Jak życie, kolego? Tu nie wiem, Reactive Puzzles. Nie wiem, co to jest ta rączka, co to oznacza w ogóle. Ale raczej nic dobrego. Jak jest na czerwono, więc no. Tu jakieś poduszki chyba to są. Quiet, no. Dobra rada, wiesz? Bardzo dobra rada. Czekaj. Hmm. A tu trzeba to naprawić.
Okej. Nawet nie widziałem, kiedy to przylazło i w ogóle tego nawet nie słychać. To jest zbagowany dźwięk w tej grze. Albo ja mam za cichą grę, albo to jest tak cicho, że nie słychać praktycznie tej gry. No dobra, panie, jestem tu ci, by pomóc. O, witam was, jest więcej. Dobra, ja może nie będę się ruszać, bo mi tak lepiej będzie. Ej, znów w tej piwnicy, ale przynajmniej kogoś uratowałem. Bye bye, przyjacielu. Tamten został uratowany, ja pewnie na końcu zostanę, ponieważ trafiłem tu jako ostatni. Kurde, ja nie umiem trafić w żadną z tych dziur. Dalej, uratujcie mnie. No okej. Ja nie umiem po prostu w to grać, jak jestem sama, jest dużo tego. Nareszcie cokolwiek tu działam. Idziemy. Szkoda, że nie, jest, nie byliśmy ani razu jeszcze potworem, ale trudno, nie w każdym odcinku musimy być potworem. Oj, chyba będę zły na tą grę, mi się zdaje, wiecie? No dobra, Huggy Wuggy tylko. Tylko. Chociaż nie wiem. Dzisiaj spotkaliśmy, nie spotkaliśmy ani razu jeszcze tego gałgana na sprężynach. Dobra, nie ma, nie ma go tu, więc idziemy. Póki go nie ma. Czekaj, czy ja w ogóle gdziekolwiek mogę tędy dojść? Jak się wchodziło na górę? Nie, chwila, nie dało się wyżej. Dało czy nie? Chyba nie. Nie wiem w sumie. Tak się schodziło na dół.
Ale możemy spróbować. Pójść do piwnicy, bo tutaj ja nie chcę stać na widoku. Dobra. Do piwnicy, chłop. W piwnicy się czuję bezpieczniej, nie wiem czemu. No dobra, on gdzieś tam jest. No, nam nic tu nie zrobi. Raczej. Mam nadzieję, że sabotażu on nie ma żadnego. Czasówki ja nie robię. Zostawiam czasówkę innym. Hm. Dobra. Trudna zagadka myśląca na myślenie. No oczywiście. Ja stąd idę, ponieważ go słychać. A jak słychać, to idę po prostu, bo nie lubię go. Dobra, jedno. Oj, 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 e, to, to. No oczywiście. Hm. Ja może pójdę za chwilę ratować ludzi, ponieważ... Oj, znam to pytanie i to bardzo dobrze. O, znów to były te trzy postacie. Powkurzajmy ludzi, będąc tym oto gałganem. Chyba że wybierzemy ją. Ale ja nią nie umiem grać. W sumie ten był spoko ostatnio, ale chcę powkurzać ludzi jako ten skrzynkowy potwór. Dobra, to pytanie było bardzo dobre. Uwielbiam to pytanie, jak mi się pojawi na mordzie. Nie wiem, jak się nim gra w ogóle. Na G jest sabotaż, którego nie posiadamy, bo tak. Shift. Ojej, on skacze. Czekaj.
Lecę, Paweł, Paweł Jumper jestem. Czekaj, a jak się wy... O, my, mus-, my możemy łapać ich na daleko, to dlatego on nas tak ostatnio łapał, wkurzający gałgan. Dobra, tylko pytanie, gdzie, gdzie oni są? Słyszę pozytywkę. Ale prędzej to moja chyba ta... Ta pudla, to pudło. Czekaj, czekaj, gdzie oni są? On, oni ratują go. Idę po was, gałgany. E, wentylacja, wentylacją jest wolniej, dlatego wentylacja jest O P na dla graczy. Chodźcie. Czekaj, gdzie tu jest wyjście stąd? Czemu tak laguje, jak się jest potworem? Komputer, nie eksploduj mi tu czasem. Czekaj, co? Eee... Co tu się stało? Czemu to jest... Wiem, że był Huggy Wuggy, ale one się nie odrespawnowały? No ja pierniczę, nienawidzę tego. Ej, no czemu go nie mogę złapać w tą łapę? Ej, no gdzie on jest? Chłopie. Nareszcie złapany. Dobra, jeden złapany. Mnie zastanawia, co to za pozytywka leci ciągle. Czy to ta moja z tego pudła, czy co to jest? Ej, chwila, chwila, już się tu ratujecie?
Dobra, kolejny złapany. To się liczy. Szukamy tam tego tęczowego chłopa, który mnie wkurzał, bo... Ej, no jak się jest potworem, to tak laguje, że jak się obrócisz, to on praktycznie już go nie widzisz. Bo on ci ucieknie. Jako gracz się lepiej chyba gra. Ej, panie, co pan tu robi? Twój stary poszedł po mleko i już nie wrócił, wiesz o tym. Dobra. Hm. Czekaj, czemu ja nie widzę, że on tu być? Ojej, gałgany. Nie. Ty. Nie ma. Puzzle failed. Idę po was, gałgany. Na stówę, dobra. Trzy, dwa, jeden. Wygrałem. Ej, o dobra. Ile biletów? sześćdziesiąt. No i dobrze. Trzeci level. Mi to pasuje. Eee, demoniczny potwór. Mam nadzieję, że wam odcineczek się spodobał. Nie mogę stąd wyjść. Halo. Nie chcę, nie chcę następnego meczu, ja chcę stąd wyjść. Ile? E, panie, jak stąd wyjść? Słyszycie to klikanie moje desperacyjne, jak stąd... Jest. Dobra, nareszcie. Plus sześćdziesiąt bilecików na koncie mamy. dwieście pięćdziesiąt bilecików, raczej nic za to nie kupi... kupimy, więc no. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Jeśli tak, przypominam wam, stawcie łapeczkę w górę, z dzwoneczkiem, no i co? Do zobaczenia, do następnego, no i cześć!